Dzień dobry, nazywam się Lena Szyrajewa i witam wszystkich odwiedzających mój kanał. Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejną już bransoletkę w kwiatuszki, która tak wygląda. Zrobiłam ich tutaj kilka. Do tej bransoletki, do tej pierwszej, drugiej po prostu tutaj zostali nitki, bo aha, tutaj zostali nitki, nie, nie po prostu jeszcze ich nie y, schowałam, a tu została nitka, bo nie mam y, karabinczyków. Skończyli mi się karabinczyki, ja ich zamówiłam, ale trzeba czekać, dopóki przyjdą. Y, Chcę powiedzieć, że to już będzie szósty filmik mój z bransoletkami w kwiatuszki. Jakoś mnie tak te kwiatuszki podobają się. I chcę dzisiaj pokazać, jak zrobić taką, takie bransoletki. Oni zrobione każda, znaczy każda z nich zrobiona jednym tym samym ściegiem. Ścieg jest bardzo prosty, nawet początkujący może opanować ten ścieg. Potrzeba niedużo materiałów. Po prostu potrzebne tutaj będzie, na przykład ja będę pokazywać z, z tych koralików, to są plastikowe takie koraliki zwykłe. Wzięłam ich większe, po prostu żeby było Wam lepiej widać. Ten żółty będzie u mnie do środka, jak tutaj na przykład widzimy, tak? Tu jest kwiatek różowy, środek czarny i tutaj, żeby do takie łączenia jeszcze, musi być trzeci kolor jakiś. W moim przypadku będzie taki granatowy, nie granatowy. Po prostu nie mam, może połączenie kolorów nie bardzo, znaczy ten biały, żółty może być, ale ten to mnie nie bardzo się tutaj pasuje, ale po prostu nie mam koralików ósmego numeru w ciekawych kolorach. W tej chwili nie mam, dlatego wzięłam taki kolor, który miałam pod ręką. To wszystko na wstępie o, tej, o tych bransoletkach, o tym ściegu. Kogo to interesuje, to proszę zostać ze mną. Mamy mało czasu, dlatego nie chcę przyciągać i będę zaczynać. Wydaje mi się, że te bransoletki dla dziewczynek, dla dziewczynki na przykład. Robiłam właśnie na zamówienie taką bransoletkę, bo jeszcze zrobiłam taką naszyjniczek taki dla dziewczynki w tych kolorach, czerwony, biały i tutaj niebieski. No i jednocześnie zrobiłam już takie bransoletki na, tak by na zapas, na zaś może ktoś będzie chciał. Bo rozmiar tutaj jest właśnie na nadgarstek dziewczynki, czternaście, tam piętnaście centymetrów. No i zaczynamy. Będę szyła na nitce. Na początek, na po, na, z początku nabieramy tutaj cztery koraliki. Cztery koraliki. Te plastikowe, oni są nie bardzo, igła wchodzi do tego. Cztery koraliki nabieramy, podciągamy ich na dół. No tutaj jak zawsze zostawiam nitkę do... W tych, znaczy ja to zapięcie przeszywam od razu, ale w tej chwili nie mam zapięcia i tą bransoletkę robię po prostu na wzór, także nie będę przyszywać zapięcia, którego w sumie nie mam. I dlatego będę pokazywać Wam tylko mm, samą, sam, samą bransoletkę. Cztery koraliki białych i nabieramy jeden środkowy. W moim przypadku będzie ten żółty, tak? I przychodzę tutaj przez ten pierwszy koralik. Przez ten pierwszy koralik podciągam nitkę. Nitka u mnie cholera długa, no ale ja lubię długimi nitkami. No może tutaj nie bardzo widać, no ale może widać ten żółty. cztery i jeden, tak? I teraz nabieramy trzy koraliki białych, robimy kwiatek. Robimy kwiatek i przychodzimy tutaj po tym żółtym, który jest środek kwiatku, przychodzimy w ten pierwszy biały, tak? Pierwszy biały, podciągamy, podciągamy, tak? Trzeba było może. No i mamy kwiatek. Mamy już kwiatek, tak trochę ich układamy, te koraliki, żeby oni ładnie wyglądały. I teraz nas, teraz będziemy już przyszywać to łączenie, bo tutaj ja mijałam kolory, na przykład różowy, zielony, a łączenia były białe. No u mnie będą wszystkie kwiatki białe, tylko łączenia będą te granatowe. I teraz tak, nabieram jeden granatowy, dwa znowu białych, Dwa białych i jeden granatowy. I przychodzę, poleciał, przychodzę tutaj przez te dwa koraliki. Nas interesują, będą interesować zawsze te dwa koraliki. Teraz ja pokażę. Tak, o tak powinno to być. Tu z dołu do góry przychodzimy i robimy po prostu to łączenie. No fajnie by było, jak tutaj u mnie na przykład, no tu na przykład kwiatuszki niebieskie, a łączenie tutaj zielone, tak? Tu biały kwiatuszek, łączenie znowu zielone. Ładnie to wygląda, no ale to trzeba mieć koraliki właśnie różnych kolorów. No nie mam w tej chwili. I teraz tak, nitka nam wychodzi tutaj, przyszyli my to łączenie. Te dwa koraliki będą uczestniczyć znowu w kolejnym kwiatku. I teraz przychodzimy po prostu tymi białymi koralikami na dół. Nie wkułam się. No to nie podciągnięte. Przychodzimy tutaj. Dobra, najpierw jeden koralik. Przejdę tutaj i teraz w drugi. W sumie to tak trzeba robić, dlatego żeby ta nitka była podciągnięta i żeby tutaj nie było prześwitów. No ten, ten kwiatek mnie będzie ruszał się. I teraz tak. W, pierwszy, w pierwszym kwiatku my nabierali, nabieraliśmy cztery i trzy białych. Teraz będziemy nabierać trzy. Kwiatek u nas jest z siedmiu koralików, tak? I tutaj też musimy mieć siedem białych koralików. Dwa my już mamy. I teraz nabieramy trzy. Raz, dwa, raz, dwa, Boże, nie tak. Dwa, trzy. I od razu nabieramy środek, żółty w moim przypadku, tak? I przychodzimy tutaj, uwaga, przychodzimy przez ten oto koralik, z dołu na górę. Przychodzimy przez ten koralik i podciągamy.
I mamy już taki wzór. I mamy tutaj już pięć koralików tego kwiatku. I teraz nam zostało nabrać tylko, nawlec tylko dwa koraliki, prawda? Żeby było znowu siedem. Nawlekamy dwa i przychodzimy znowu przez ten oto pierwszy po żółtym. Pierwszy po żółtym. Boże, zrobiło się ciemno. I mamy już drugi kwiatek. I teraz w sumie to jest tyle tego ściegu. Tylko tutaj jest jeden, jeden taki moment, który musimy zawsze pilnować. W tym przypadku u mnie jest, znaczy tutaj, na, o, o, o co chodzi? Tu na dole musi być zawsze po dwa koraliki. Zaraz ja będę jeszcze raz pokazywać, to może akurat zwrócę jeszcze raz uwagę. Teraz jest dobrze. Teraz znowu robimy łączenie. Nabieramy granatowej, dwa białych. Jakby u mnie był inny kolor, to musiałaby nabrać innego koloru te dwa koraliki. I znowu ten granatowy. I przychodzę znowu z góry na dół przez te dwa koraliki. Podciągam. Zaraz będzie mi plątać się nitka. Tak. I to jest nasze łączenie. I teraz nam, u nas wychodzi mm, nitka tutaj z dolnego koraliku i my musimy przejść znowu, przejść przez te dwa koraliki. To wchodzimy w ten granatowy, w biały pierwszy, podciągam i w następny biały, w ten górny. Tutaj trzeba koniecznie przejść przez te dwa koraliki. I teraz znowu nabieramy trzy białych. Raz, dwa, trzy białych, żółty na środek.
I przechodzimy tutaj przez ten, przez ten koralik, który mamy na dole, z tych dwóch dolnych. Przez jeden zawsze tutaj przechodzimy. Podciągam. Znowu nam zrobił się taki wzór i teraz nabieramy dwa. Trzy i dwa zawsze. I przechodzimy przez ten biały koralik po żółtym. Teraz male, trudno trzymać jeszcze. I mamy kwiatek. I teraz właśnie ten moment, o którym chciała Wam przed tym powiedzieć. Tu trzeba patrzeć, tu zawsze musi być po dwa koraliki, a tu po jednym. I tutaj, żeby na dole było dwa koraliki, musimy przejść przez ten oto koralik. Przechodzimy przez ten koralik i właśnie podciągamy. I mamy, tutaj mamy dwa koraliki, a tu jest jeden pomiędzy tymi dwoma. Tak jak tutaj na przykład pokażę. Tutaj widzimy, tak? Widzimy, że tu na dole u mnie zawsze po dwa koraliki. Tu dwa, tu dwa, tu dwa, tu dwa, a tu po jednemu. I to jest właśnie bardzo ważne. Wtedy bransoletka będzie równiutka. No jeszcze raz pokażę. Tutaj nitka u mnie przydłużyć. I teraz yy, mamy... I teraz znowu łączenie robimy. Granatowy, dwa białych i granatowy. I wchodzimy, wchodzimy zawsze w te dwa koraliki, w te dwa. Te dwa u nas przyszyte tutaj, dwa na dole, jeden na górze, a te dwa musimy y, z nimi pracować. Musimy w nich wejść i podciągnąć nitkę. I teraz znowu przejść przez te koraliki na dół.
To łączenie będzie mijać się. Raz na dół będziemy przychodzić, a raz do góry. I teraz znowu nabieramy trzy koraliki białe koloru kwiatka, później ten żółty środkowy. I przechodzimy tutaj z dołu na górę przez ten pierwszy, przez ten pierwszy, tak? Podciągamy. Mamy taki wzór i teraz dwa białych koloru kwiatku. I przechodzimy przez ten pierwszy po żółtym w moim przypadku i podciągam. I patrzymy. Tutaj trzeba zawsze pilnować, żeby na dole u nas byli po dwa koraliki, bo następny będę robić kwiatek i trzeba już będzie przejść do góry, bo będzie jeden. Zaraz może pokażę. Granatowych, granatowy dwa białych i granatowy. Wchodzę tutaj już z góry na dół. Z góry na dół. I widzicie, teraz już tu musimy z, z dołu do góry przejść. Będzie to mijać się. Raz y, z dołu do góry, raz z góry na dół. Podciągam. I teraz trzy białych i środkowy. I przychodzę teraz w ten oto koralik dolny. Mamy połowę kwiatku. I teraz dwa białych. Dwa białych przechodzimy tutaj przez ten biały po żółtym. I patrzymy, co my mamy. Oj, nie przeszłam. <laughs> Plącze się nitka. I teraz patrzymy. I widzimy, tak jak tutaj, zawsze trzeba y, zwracać uwagę, po dwa tutaj na dole, a tu mamy jeden. Jakby teraz przyszywaliśmy te łączenia w te dwa koraliki, to nam zostałby tutaj jeden, a nam to niepotrzebne. Nam potrzebne, żeby tu było dwa. Dlatego my wchodzimy w ten oto koralik. To jest właśnie ten taki newralgiczny moment w szyciu tej bransoletki. Tylko na to trzeba zwracać uwagę. uwagę. I teraz już mamy kwiatuszek. I teraz jak będziemy tu łączenia do tych dwóch przyszywać, to nam na dole zostaną te dwa koraliki, to co nam w ogóle, do czego my dążymy. Tyle ściegu tej bransoletki, no tutaj nie podciągnęłam, po prostu ta nitka z tymi koralikami, tu są większe otwory i wypadałoby szyć w dwie nitki, w dwie warstwy, ale ja już tak, żeby tylko pokazać, to nie, nie zrobiłam tego. To byłoby inaczej. Byłoby, lepiej by trzymała się, ale ja nie będę robić z tych koralików taką bransoletkę, bo no mnie podobają się te takie malutkie, te takie mm, z drobnych koralików. Oni tutaj te, te, te bransoletki szyte z Preciozy jedenastego numeru. A te są takie, przypadkowo miałam takie koraliki, żeby po prostu Wam pokazać, jak szyje się ta bransoletka. Bardzo urocza, bardzo mi się podoba. Można, jak są inne kolory, można robić inne połączenia kolorów. I bardzo ładnie ona wygląda dla dziewczynki, a może nie tylko. Na lato taka wesoła. Tyle Wam chciałam pokazać dzisiaj. Dziękuję za uwagę, za to, że do, oglądali mnie do końca. Czekam na wasze, wasze lajki, komentarze, jak zawsze, których jest nie bardzo dużo, ale może ktoś odważy się. I życzę wszystkiego dobrego, wszystkim zdrowia, twórczej weny i zdrowia. Czy już powiedziałam zdrowia? <laughs> No to dwa zdrowia. Dziękuję, do zobaczenia.